Witajcie, w tym filmie zrobiłem opening z okazji nowej aktualizacji na BoxPvp na anarchia.gg. Zaopatrzyłem się w dwa potężne zestawy Black Weekowe, które zawierają klucze o łącznej wartości ponad 800 zł. Także jest grubo, jak chcecie więcej odcinków z BoxPvp z Anarchii teraz na update'cie, to zostawcie 1500 lajków, a ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Okej widzowie, także jestem już w Minecrafcie i słuchajcie, no będziemy otwierać. Wleciała na boksa aktualizacja, na którą tak naprawdę wszyscy czekaliśmy i dzisiaj też wam powiem, co zostało dodane. Tutaj na starcie, <clears throat> na spawnie macie już pokazane między innymi takie podstawowe rzeczy, tak lekko wypisane powiedzmy w punktach. Był reset topek, dokładnie, chyba najbardziej kontrowersyjna rzecz, jaka się pojawiła. Kolejna rzecz, nowe 4 sety i słuchajcie, dlatego dzisiaj będziemy również sobie otwierać. Mam tutaj dwa zestawy Black Week, były to zestawy dostępne na stronie tylko w piątek, który był po prostu tylko przez weekend, który był teraz, no bo wiecie, był generalnie Black Friday i w ogóle te promocje, także kupiłem dwa zestawy, jest to 36 anarchicznych kluczy, 52 epickie, no i tyle odłamków. Odłamki też się przydadzą, dlaczego? Dlatego, że pojawiły się perki. Zaraz wam też je pokażę, co my tu jeszcze mamy. Nowe strefy z siłką dwójką, też wam oczywiście zaraz pokażę. Ogromny boost ekonomii, pojawiła się nowa waluta, czyli grzybek. Usunięty został jeden z podziemnych lochów, także fajnie, że jest mniej tych lochów. Zaktualizowane kity, spoko sprawa, zaktualizowany drop ze skrzynek. Ej, w ogóle jak to w kitach teraz wygląda, to jest w sumie ciekawe. <clears throat> Sprawdźmy, to set 34, Boże, czy wy pamiętacie kiedyś odcinek, jak mieczyk 34 robiłem i był jednym, chyba jedynym mieczem na serwerze praktycznie i był giga drogi? Ja pierdzielę, zobaczcie, jak to się pozmieniało wszystko, mamma mia. Zaktualizowany drop ze skrzynek, to mnie najbardziej ciekawi. Nowy event Rudy Bloku Miodu, a to ciekawe w sumie, znikające księgi po śmierci, to jest na przykład bardzo mocna zmiana, znikające księgi po śmierci, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że sobie padniecie i poliżecie, to tracicie na przykład te książki z seta, rozumiecie to? I książki w tym momencie, ich cena wywindowała w górę, więc jak myślicie nad inwestycją, to książki są mocnym, mocnym tematem, nie? I +1 do każdego poziomu perku. Czyli w tym momencie dostaliśmy tak naprawdę +1 do wszystkich perków. Ja pierdzielę, to jest takie mocne, patrzcie to, 300 do ulepszenia mam każdego. I ja, znaczy do te... Co? Koszt ulepszenia to jest 300, brakuje ci 300. A, bo to jest, że dodatkowy ranking za zabójstwo, tego mi niepotrzebne. Zwiększona siła, brakuje mi 404 tych anarchicznych odłamków, żeby ulepszyć na maksa perk siły znowu. Także to sobie odłożymy, bo nie będę obecnie, że tak powiem, ulepszał. Jestem ciekaw w ogóle, ile książka wampiryzmu będzie warta, bo tej książki aktualnie chyba nie da się już zdobyć.
Bo ja ją mam z tego eventu, cały czas trzymam. I tutaj w ogóle muchomorek doszedł, nie grzybek, tylko muchomorek. I tej książki, z tego co wiem, nie da się zdobyć. No nie da się, dosłownie, czyli wampiryzm będzie teraz taką książką, że ja pierdzielę. A, i w ogóle jest nowy teksturpak, jak już widzicie. Gram sobie na nowym teksturpaku. Macie tutaj ciasteczka zamiast ikonki koksa macie po prostu takie ciastko mniejsze, żeby no, myślę, że fajna sprawa, fajne nawiązanie do mnie. Tu mamy nowe sety, <clears throat> także już wam je pokazuję. Był Mario 38, najlepszy set, ja miałem 37 Browsera. Nie robiłem Mario. Tu mamy Kirby, set Kirby'ego, jeden grzybek, dwa muchomorki, to jest Jezus Maria. Patrzcie, jak się pozmieniało. No masakrycznie się to wszystko tutaj pozmieniało. Set Sonika jest najmocniejszy, set 42. No grubo, grubo to wygląda. O, czemu Oraż S? No, on ma w ogóle mojego skina. Siema bratku, ty, wygląda prawie jak ja, tylko że generalnie ma mojego starego skina, bo ja teraz nie mam już na skinie tych takich rzeczy. Ale dobra, bo my nie o tym, słuchajcie, my tu mamy otwierać skrzynki, jak sami wiecie. My tu mamy otwierać skrzynki, a nie pitu pitu, pierdu pierdu. Kilof mi się oczywiście zaktualizował do najlepszego, czyli 84 wydajność, 84 niezniszczalność. I zobaczcie to, ej, bo w ogóle zniszczone bloki też się zresetowały. Będziemy starali się dalej wbijać tą topkę zniszczonych bloków. A w ogóle jestem ciekaw, jak to topka teraz wygląda. 30 MLD ma Moonwalker. Ja pierdzielę, i on ma kasy już, mama mia. Tutaj w zabójstwach widzę topka punktów to jest. Okej, punktów najwięcej ma Kasztan, potem jest Kampa. No w sumie oni dużo grają, nie spodziewałbym się, żeby było inaczej. I teraz zobaczmy jeszcze topkę zabójstw, która znajduje się tam. Ja zawsze ją omijam jakoś, nie wiem, nie mogę się przyzwyczaić. Kasztan, ej, Kasztan jest top 1, bez kitu. Ej, ładnie, kurde, 980 zabójstw, bardzo dużo tych zabójstw. Ja mam, widzicie, z 31 śmierci, 0 zabójstw. Wyresetowali mi zabójstwo, ja pierdzielę. Najgorzej. Dobra, o, siemanko, tutaj widzę, chłopaki ze mną latają. Powinni być w szkole, kurde, o takiej godzinie. Ja pierdzielę, jest poniedziałek, nagrywam to giga wcześnie. Dobra, otwieramy skrzynkę, nie? I ty, 8 łusek rekina, nie gadaj. 8 łusek rekina już na start? Ej, przecież zarąbiście. Dobra, lecimy, widzowie, otwieramy. Otwieramy z książki. Ej, szczerze teraz dropienie książek nabrało nowego znaczenia, bo wydaje mi się, że jest to git, że dropię takie książki, tak szczerze. Ej, w sensie dropienie, wiecie, tych książek wydaje się giga git. Mamy pierwszą nową część, czyli napierśnik Luigiego. Lugiego? Luigiego? No Luigi, proste. Luigi został tutaj dropnięty. Prosty, prosty temat. Lecimy dalej. No i książeczka. I powiem wam, że dawno bym się nie cieszył z książki, w tym momencie jak się je traci. No jest ich masa no dalej i dalej się muszą gracze powykładać, żeby te książki nabrały znaczenia, ale imo już jest i tak fajnie, że te książki gdzieś tam mają jakiś sens. Ej, łuski rekina mogą lecieć i to cały czas by mogły lecieć. Giga chce, że tak powiem, wiecie, znowu z kasiorą tutaj nadrobić. Mam tylko 500 milionów, więc bardzo bym chciał. 8 anarchicznych odłamków, bardzo dobry drop. Teraz jak doszły nowe perki, bardzo się cieszę z anarchicznych odłamków również, także wcale nie tylko set, książki, w sumie dalej się cieszę z książek, mówię, cieszę się z książek, uważam, że to bardzo fajna sprawa. Tutaj w ogóle mam dużo itemów, które będę pewnie jakoś wam rozdawał w trakcie, nie wiem, czy to live'ów, czy coś, także pamiętajcie, żeby wbijać. Kurde, chciałem sobie to wszystko potem podsumować fajnie, tylko nie mam chyba żadnego takiego pustego shulkera. Kurczę. Chciałem podsumować, mam 50 teraz tak naprawdę epickich kluczy, które otwieram na tym openingu i mieczyk Luigiego 35, ja mam mieczyk obecnie 38, tutaj miecz Luigiego 35 poleciał. Czy ten set jest jakiś giga dobry? No szczerze jest ok, ale no nie wiem. No, jako zapasówkę może bym to nosił, bo patrzcie, tu mam taką słabą zapasówkę, więc jako zapasówkę czemu by nie? Tu widzę, że gość stoi w ogóle w tym secie. No chyba najlepiej to, żeby tutaj 16 albo 8 tych łusk rekina poleciało. No i właśnie teraz nam leci. 24 łuski rekina już dropnąłem, także no powoli wbijamy, wbijamy się do topki. No troszkę, że tak powiem, otwierania tutaj będzie na pewno, ponieważ tych itemów mam sporo, znaczy tych kluczy w sumie mam sporo z tych zestawów. Te zestawy już w ogóle nie są dostępne na stronie, bo one były dostępne, w tym momencie już po prostu no nie są dostępne na stronie. No ale co zrobić? No słuchajcie, no jeżeli ktoś nie przegapił okazję, no to po prostu nie miał jak tego zdobyć. Ja sobie tutaj bym jeszcze jakiegoś shulkera stricte pod to otwieranie przygotował, bo kurde, no jest lipa. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, moje itemy w shulkerach już są tak słabe te itemy, już powinienem, ten cały shulker na przykład powinienem już wywalić, tylko te jedne spodnie ziemi powinienem zostawić. I kurde, muszę poczyszczać te shulkery, będę niedługo robił rememament w shulkerach, także myślę, że będzie grubo. O, tutaj jest taki fajny shulker, że jestem w stanie tu podkładać te przedmioty, żeby one się tutaj gdzieś tam sobie były po prostu. Dobra, więc tu odkładamy przedmioty, które teraz dropimy. Łuski rekina oczywiście zostawiamy i to zostawiamy, bo to mnie najbardziej interesuje i to fajnie, że leci. To sobie ewentualnie jeszcze gdzieś tam poniekąd tutaj myślę, że odłożymy. To sobie weźmiemy. Dobra, i tutaj tak, to sobie tak posegregujemy. I okej, tu mamy te klucze do otwarcia i to jest który shulker? To był ten, dobra. No i co, to słuchajcie, lecimy dalej, nie? Otwieramy, <clears throat> tym razem bez animacji, 4 łuski rekina, super. Kill off, ej, kill off Browsera, to nawet dobry drop. Ej, anarchiczny odłamek, fajnie. Znowu 4 łuski rekina, bo już mam 32 łuski rekina, więc jest naprawdę grubo. Ty, napierśnik Browsera z tego leci, set, który ja mam, jest właśnie Browsera, więc jest to giga grube. Znowu miecz Luigiego. Nie wiem, ile ten miecz jest teraz warty w sumie, bo to jest 35, więc on nie będzie jakoś giga dużo warty. 16 łusek, ale brameczka! O kurde, znowu mieczyk. Ej, fajnie, że te mieczyki dropią, polecam dla was na giveaway. Ej, kurde, ogólnie teraz jak skipuję te skrzynki, to leci mi się wydaje więcej itemów takich, kurde, typu właśnie z części seta, miecze, a jak otwierałem tak, to leciało więcej książek. Nie wiem, czy też to zauważyliście, Zobaczymy, może to jest jakaś zależność, ja tam nie wiem, wiecie, jakoś nikt nie wie tak naprawdę, jak to finalnie funkcjonuje. Ole, Jezu, pierwsza elytra, niedobrze. Nie chciałbym elytry. Miecz Browsera, ej, to jest dobry drop, miecz Browsera, giga gig drop. 32 łuski rekina, ej, dobra, to jest na pewno dużo, nie? Jestem ciekaw, ile w ogóle siana będę miał z samej epickiej skrzynki, bo już w tym momencie mam prawie dwa staki łusek rekina, nie? Więc to jest naprawdę grubo, ej, to tak oddaję teraz. Ty, otwieranie skrzynek nabrało teraz do w ogóle takiego znaczenia, patrzcie to. Ja już mam takie itemy, 10, ostatnie 10 otwieramy normalnie, już bez, wiecie, skipowania, ale jest naprawdę, no grubo, nie? Jest ogólnie grubo. I giga się jaram tym openingiem, bo słuchajcie, no. Ja w ogóle nie wiem, po co mi aż tyle shulkerów tym, ale w ogóle po co mi tyle fajerwerek, Boże, po co ja to trzymam? Czasami mam coś takiego, widzowie, że zastanawiam się, po co ja jakieś dane rzeczy trzymam, nie? I to jest właśnie ten moment, że totalnie nie wiem po co i to sobie wydupcę, nie? <laughs> To sobie wydupcę od razu i nie wiem, po co ja to trzymam. Szczerze, szczerze wam powiem, nie pytajcie mnie, po co ty to C-potwór trzymasz, muszę poczyścić to wszystko. Jest troszkę usyfione, nie? Jest troszkę usyfione. Ja o tym wiem, że mam pousyfiany ekwipunek, to w ogóle też cały bym mógł sobie odłożyć w sumie. Klucze anarchiczne, lecim. Pierwszy klucz, ja pierdzielę. Uwaga, miecz. Nie, ja, dobra. Ja pierścik Donkeya, ej, szczerze, jakie tutaj w ogóle są itemy, co bym chciał stąd? No ten cały set Donkeya bym chciał z mieczem oczywiście. No jak anarchiczne polecam, też się nie pogniewam. 8 muchomorków zarąbiście by było dropnąć, to też by było fajnie. Z tych książek trucizna jak poleci, to spoko, więc w sumie git. Mogłaby też polecieć, no to generalnie te książki teraz jak lecą, też nie jest wcale tak źle. Voucher na GVP oczywiście, że fajnie by było dropnąć. No wszystko oprócz elit tak naprawdę i kill-offów to jest spoko sprawa. Ewentualnie też te motyki jakoś bardzo mocno nie są mi potrzebne, bo mam ten kill-off anarchiczny i w sumie motyki też mam w miarę dobre, więc o kurde, ej, dobra, książka, kurde, szkoda. No dobra, otwieramy dalej, słuchajcie, do 30 otwieram w ten sposób, potem sobie skipniemy szybkie 5, zobaczymy, czy skipnięcia nie będą lepsze, nie? Ale tu widzę, że lecą książki, okej. Tu lecą książki niestety, no i uwaga, ej, może? Tak, dwa muchomorki. Ej, nie wiem, ile są muchomorki warte, ale ja się cieszę z tych muchomorków, tak szczerze. Cieszę się z tych muchomorków. Ja pierdzielę, dwa muchomorki mi poleciały. Ej, dobra, teraz będzie część seta 40, czyli buty księżniczki. Ej, w sumie spoko. Buty księżniczki, lol, fajnie, fajnie. I uwaga, spodnie, nie, hełmik, dobra, hełmik, już myślałem, że będzie Elka. Dobra, teraz miało być 5 skipniętych. Czekajcie, jeszcze do kosza wywalę jakieś marchewki, bo podniosłem. Jestem ciekaw, ile te muchomorki są warte, szczerze, jestem giga ciekawy. Dobra, uwaga, szybkość, spodnie, 5 miało być skipniętych, kurde, proszę, miecz, dropnij miecz, dropnij miecz. Kurde, szybkość, dwa razy szybkość. I tutaj jednak nie opłaca się skipować tych książek, znaczy nie opłaca się skipować tych anarchicznych, bo lecą książki, nie? Lecą książki i to nie jest fajne. Nie jest wcale fajne, ale ogólnie mamy już dwie części seta 41, więc Potencjalnie bym mógł powiedzieć, że jest git. Oczywiście celujemy w mieczyk, nie? Musi polecieć jakiś mieczyk. Okej, mamy kolejną część 41, jak znalazł. Fajnie, będzie zaraz cały set 41, mam nadzieję, że uda się dropnąć cały set 41. Musi polecieć miecz, kurde, bardzo potrzebuję mieczyka, nie? Elka. Dobra, Elka 40, załóżmy sobie tą Elkę w ogóle od razu. Ja pierdzielę, dobra, Elka 40, ja wiecie jak ja do Elek podchodzę, mi w ogóle Elka nie jest potrzebna, tak szczerze. No ale dobra, dropła to dropła, lecimy kolejna skrzyneczka. I okej, mieczyk, mieczyk, proszę. No i przeleciał, kurde no, potrzebujemy miecza, widzowie, bo miecz jest najbardziej opłacalny, nie? W sensie miecz najbardziej by oddał. O, muchomorki, ja, dobra. Dwa muchomorki kolejne, dobra, ej, muchomorki jak lecą, to oddaję to giga. No, mi się wydaje, że te dwa muchomorki to jest naprawdę git drop, nie? Okej, klata, dobra, dużo seta leci, będę miał na zmianę na pewno. Dobra, pójdźmy do tamtej skrzynki, która jest moją ulubioną, na której zazwyczaj robię openingi, czyli tej tutaj przy setach. Ja, że tak powiem, wiecie, robię zawsze przy niej openingi, zobaczymy, czy po prostu coś wyleci fajniejszego. Oj, tu widzę, że słaba skrzynka strasznie, może muchomorki, no dobra, bo było strasznie słabo w tej skrzynce, jak widzieliście, było tylko część przedmiotów. Tutaj mieczyk 40 chce polecieć, widzę, że chce polecieć ten mieczyk i może, kurde, byliśmy blisko, byliśmy naprawdę blisko miecza 40, nie? Byliśmy giga blisko miecza 40 i teraz niestety leci nam książka, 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 znowu książka. Kurde, dużo tych książek leci. No, z jednej strony się cieszę, no bo wiecie, teraz weszły ten update, że przecież te książki się traci i w ogóle, ale kurde, no... No nie wiem, nie wiem. Mam i tak dalej mieszane uczucia do książek. Mam 6 tych muchomorków już, tutaj troszkę secika. Powiedzmy, no nie ma tragedii z tym setem, bo już mam tego seta, no zobaczcie, tyle, w sensie mam już prawie całego tego 41 Donkeya, ale kurde, tego miecza dalej nie mam. Ten miecz jest bardzo ważny, bo jak ja będę musiał kupować miecz potem nagle, to dobra, Elytra 41 Donkeya, nie? Jeszcze lepsza Elka, nie? <laughs> Jeszcze lepsza. Po co mi jeszcze lepsza Elka, stary? W sensie te Elki nic nie dają praktycznie, nie? No ale dobra, lecim. Otwieramy dalej, proszę, poleć. O jest, będzie miecz. Nie, no nie, no serio? No ja pierdzielę, no prawie było, prawie było, naprawdę mało zostało, nie? Ej, dobra, buty, dobra, są buty, są buty, ej, koks, dobra, dropnął nam cały set w tym momencie Donkeya, mamy 6 tych muchomorków, ej, odłożę sobie w ogóle anarchiczne odłamki, odłożę je sobie już tutaj, ej, fajnie, bardzo się cieszę, to w ogóle mam jeszcze seta 37 trzymam, bo jeszcze jestem, wiecie, ja nie wchodziłem jeszcze, jak już była aktualizacja, więc to sobie w ogóle też odłożymy tutaj do Ender Chesta szybko. No ogólnie ładnie, ładnie to wygląda, no, ale jeszcze miecz, proszę, dajcie miecz, dajcie miecz, proszę, kurde, no i będzie muchomorek, dobra. Muchomorek, kurde, jakbym dropnął w sumie dużo tych muchomorków, to może bym sobie nawet kupił ten miecz po prostu, ale...
Nie no, kill off to najgorszy drop w sumie, bo po co mi kill off? Nie no, kurde, ja pierdzielę. Dobra, elytra, już lepsza była ta książka. Skipnięta? Kurde. Dobra, 5 skipniętych teraz. Książka, kill off. Miecz! Dobra, jest miecz, miecz księżniczki. Ja wiem, że to jest ten słabszy, ale dobra, ej, jest miecz księżniczki. Mam teraz 38, to jest miecz 40, więc okej, jest pierwszy miecz. Pierwszy miecz, słuchajcie, naprawdę trzeba było skipnąć TT, żeby w ogóle on poleciał, więc kurna, ogólnie jest pierwszy miecz, jest pierwszy miecz. Lecim dalej, proszę, niech poleci coś jeszcze dobrego. I proszę, proszę, dobra, spodnie 30, 41, okej. Jak leci ten set 41, to jestem zadowolony, bo szczerze, ten set mi się wydaje, że jest właśnie sporo warty. Okej, znowu, tym razem znowu część seta. Wiecie, ja będę mógł te części seta posprzedawać, więc też jakoś gdzieś tam zły bardzo nie jestem. Ale dużo tych części seta strasznie leci, w sensie bardzo dużo. Jestem troszkę zdziwiony aż, że tyle ich leci, bo no nie spodziewałbym się, że tyle części seta tutaj będzie latać. A tutaj mi ktoś, widzę, odbiera kita. Jakiś gość, więc niemiło strasznie. Nie róbcie takich rzeczy, jak widzicie, że ktoś otwiera skrzynki, to nie stawajcie i nie róbcie tak, bo to jest po prostu bez sensu. No i uwaga, książka chyba. No dużo tych książek też mi poleciało. Dobra, ostatnie dwa, także każda, niech to będzie, te ostatnie dwa to będzie po prostu tak. Teraz były te trzy, czyli to była ta, otworzę tą i tamtą jeszcze na samym końcu. To będą wszystkie anarchiczne klucze, jakie miałem. No i zobaczymy, co tutaj nam poleci z tej skrzynki. Uwaga, tu nam leci część seta kolejny raz. No i ta jest skrzynka, której dzisiaj ani razu nie otwierałem. Otwórzmy, zobaczmy, czy ona nam coś da lepszego, fajniejszego. Nie, da nam po prostu banie. Więc słuchajcie, jeden mieczyk na cały opening jest to mało, ale zobaczmy, ile te muchomorki są warte, czy te grzybki. No i nie jest aż tak źle, więc sprzedajmy je wszystkie. 10 MLD jesteśmy, wbijamy się do topki w tym momencie, wbijamy się na 13 pozycję, wbijamy się na 13 pozycję w topce. No szczerze, liczyłem, że będzie trochę lepiej, ale wiecie, nie sprzedałem jeszcze itemów. No i co, ja wam serdecznie dziękuję, jak chcecie więcej openingów, to zostawcie oczywiście 1500 lajków, żebym wiedział, że chcecie. No i wbijajcie na boksa, grajcie, a ja słuchajcie, dalej będę robił oczywiście takie fajne odcinki, więc co, siemanko, nara, słyszymy się.